Patrzcie na to, widzowie, Fortnite. Pierwszy raz Fortnite. Tak, na moim kanale pierwszy raz Fortnite. Tak ogólnie to za niedługo może musicie wbić tylko pięćdziesiąt subów i zrobię live'ika. Tak, live'ika. Tylko ogólnie to patrzcie, ile mam fałdolców. tysiąc sto pięćdziesiąt. No i patrzcie, jakiego mam skina. Mm. I proszę, subskrybujcie ten kanał. No, bo nie wi- wiele, <laughs> nie, długo, dużo jeszcze brakuje do pięćdziesięciu subskry- do pięćdziesięciu subskrypcji, bo od tylu można nagrywać live'a. E, dobra. No i cześć. Do zobaczenia, widzowie.